Samo mięso. Mówicie cały czas do mnie, Zolina powinnaś mieć swój podcast, Zolina powinnaś mieć swój podcast, więc poczyniłam dla Was podcast. Co prawda nie swój, tylko u Brzozy, ale powiedziałam wszystko, co chciałabym Wam przekazać. Brzoza zadaje takie pytania, tak wielowymiarowe pytania, że powiedziałam tam pewnie dużo, dużo więcej niż w ogóle chciałam powiedzieć, ale to dla Was. Dziewczynki, dla Was. Także dam Wam znać, jak tylko podcast zostanie opublikowany i jazda tam oglądać, nie zadawać mi więcej po raz milionowy tych samych pytań. A jeżeli już o podcaście rozmawiamy, słuchajcie, to co mi się u Brzozy podoba najbardziej, to że ona każdy jeden swój podcast zaczyna od słów. Miesięczny koszt wyprodukowania mojego podcastu to dziesięć tysięcy złotych, a ty tu jesteś i oglądasz go za darmo. Ona tam ładnie mówi, a chociaż ja dodam tu swoje pięć groszy, dlatego jeżeli oglądasz go za darmo i jestem tu, poprawiam ci humor, rozweselam cię, działam jak kompres na twoje rany, to to doceń! To to doceń! Bo przyjdzie taki dzień, że każę ci za to płacić. Tak jak płacisz za abonament Netflixa, Spotify'a i każdy inny radiowo-telewizyjny. Że jesteś tu za darmo i nie płacisz za to, że oglądasz treści, które ja dla ciebie nagrywam, kosztem czasu, w którym mogłabym zarabiać pieniędzy, pieniądze, pieniądze, kosztem czasu, który mogłabym poświęcić swoim dzieciom, kosztem czasu, w którym mogłabym odpoczywać. Siedzę i nagrywam dla was, dla ciebie, żebyś miała dobry humor i żebyś wyciągnęła z tego kilka fajnych rzeczy dla siebie, żeby tobie żyło się lepiej, bo mi się żyje zajebiście, ja nie potrzebuję tego oglądać. Także, jeżeli przychodzi taki czas, że zaczynają dostrzegać mnie reklamodawcy i swoimi pieniędzmi chcą zmotywować mnie, żebym nagrywała jeszcze więcej dla was, jeszcze więcej dla was, to proszę, polajkujcie tą reklamę i nie piszcie do mnie słów: o, twój kanał się już skończył, bo wjechała reklama, bo za te słowa to blokuję, tak? Bo te słowa świadczą tylko i wyłącznie o tym, że jesteś na moim profilu pasożytem. Pasożytem, który za darmo wysysa moją energię. Pasożytem, który tylko ciągnie jedną stronę, a sam nie potrafi nawet zostawić serduszka pod postem, który został opłacony. A ja pasożytom mówię, dziękuję, nie ma tu miejsca dla was. Szczególnie, że powiem wam szczerze, odkąd mój kanał przekroczył sto tysięcy obserwujących na TikToku i jakieś pięćdziesiąt tysięcy tutaj, to moja skrzynka codziennie odbiera trzy cztery propozycje współpracy. trzy cztery propozycje współpracy. Odpowiadam tylko i wyłącznie firmom, które znam, z których prywatnie korzystam lub które chciałam przetestować. Także robię ogromną selekcję firm, z którymi podchodzę w ogóle do rozmów. Większość reklam na moim kanale jest w ogóle bezpłatna, nieopłacona i tak, tak, Będę super szczęśliwa, jak te firmy zaczną mi płacić i jak pokazuję Wam na przykład jakiś produkt od początku mojego kanału, to fajnie, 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 ale jeżeli ten sam produkt Wam pokażę z napisem reklama, to skończyłaś się, skończyłaś się. Nie ma tu miejsca dla Was z takim podejściem. Nie ma. I wracamy do korzeni wtedy. Ten kanał powstał dla mnie. To jest moje miejsce, mój kawałek internetu, filmy wrzucam dla siebie. To, że możesz je oglądać, to jest twój przywilej. Nie chcesz z niego korzystać? Do widzenia. Uh, ostro, ale czasami tak trzeba. Zrywamy plaster raz, a porządnie. Dziękuję dziewczynki. A i w ogóle, no dobra, żeby nie było tylko pesymistycznie. Dziewczynki, wszystkie wam dziewczynki i tobie Andrzej, którzy mnie wspierają, lubią, lajkują, komentują i cieszą się z tego, że moje konto rośnie. Dziękuję wam. Dziękuję, bo ja was zapamiętam. To wy przyczyniacie się do tego, że moje konto rośnie. To wy przyczyniacie się do tego, że chce mi się to robić. I to dzięki wam tu jestem. Także dziękuję. A, dziękuję. Buziaki.